Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku i w pierwszej recenzji butów do biegania w roku 2025. Recenzję butów marki Altra. Może mało popularnej marki, ale dla mnie ważnej, ponieważ ja bardzo lubię szerokie buty, a na co dzień chodzę w butach typu barefoot. Dlatego buty tego producenta mają szczególne miejsce w moim sercu i dzisiaj pomówimy sobie o nowym modelu z serii FWD, czyli Altra FWD Via. Altra FWD Via waży 269 gramów w rozmiarze 42,5 europejskim, ma 4 mm dropu, stack tego buta wynosi 33 mm pod śródstopiem i 37 mm pod piętą. Jest to model dla stopy neutralnej do biegania treningowego po twardych nawierzchniach. FWD Via zastępuje prawdopodobnie model Olympus, jeśli chodzi o maksymalnie amortyzowane buty tego producenta i co istotne, ma 4 mm dropu. Ta decyzja sprawia, że coraz więcej osób może po tą Altrę sięgać, zwłaszcza biegaczy, którzy do tej pory obawiali się bardzo niskich, a właściwie zerowego dropu, całkowicie płaskich butów, które mocniej obciążają łydkę i Achillesa, no to przy 4 mm dropie można powiedzieć, że część wymówek się skończyła. Niemniej w dalszym ciągu nie tylko ten drop, a właściwie zerówka, czyli całkowicie płaski but był tutaj dominującą cechą tego producenta, bo moim zdaniem bardzo ważną cechą był też kształt cholewki z przodu, czyli kopyto, która jest zbudowane jak naturalnie wyglądająca stopa od góry. No ale dobra, przejdźmy sobie do bebechów tego buta i omówmy sobie nową piankę, czyli piankę EGOflo. Nowa pianka EGOflo to super krytyczna pianka, co by to nie znaczyło, nastrzyknięta azotem. Mówiąc w skrócie, w pomiarach durometrem wychodzi nam, że mamy tutaj do czynienia z pianką o po prostu dużej amortyzacji i charakterystycznie sprężystej jak to pianki nastrzyknięte gazem. Jest to dosyć gruba, zwarta konstrukcja, tak jak sami widzieliście, mamy 33 mm pod śródstopiem, więc jest ponad 3 cm pianki, jest to gruba podeszwa, która jest oczywiście skomponowana, wyrzeźbiona w kształt naturalny naszej stopy, szersza w strefie śródstopia, zwężająca się w strefie łuku stopy, troszkę szersza pod piętą. Cała budowa podeszwy wewnętrznej wygląda tak, że mamy dosyć subtelny rocker, ale czujemy przetoczenie stopy w momencie szybszego biegu. Jest on całkiem przyjemny, ponieważ sama podeszwa jest dosyć sztywna, o czym powiem za chwilkę. Natomiast dosyć charakterystyczne dla tego buta jest poprowadzenie bocznej wewnętrznej ścianki nieco wyżej niż w typowych butach neutralnych, przez co uzyskujemy w pewnym stopniu poprawioną stabilność, która mimo iż nie jest dedykowana stricte stopom mocno pronującym, moim zdaniem sprawdziłaby się u osób z lekką nadpronacją lub po prostu biegaczom, którzy nie do końca wiedzą, jaki typ stopy mają i potrzebują więcej stabilności. No i ten but jak najbardziej to oferuje. Tuż pod spodem mamy gumę bieżnikową, która niekoniecznie ma swoją nazwę.
Jest standardowo ponacinana w rowki Interflex, które są podzielone na wszystkie palce człowieka, czyli mamy taki charakterystyczny, można powiedzieć, odcisk stopy od spodu. Bieżnik nie jest zbyt agresywny, jest raczej standardowy, tak jak w Torinach, Riverach i innych modelach treningowych Altry. Bardzo dobrze radzi sobie na asfalcie, betonie, nawet lekko mokrym, także na szutrze i na naturalnych nawierzchniach, na ścieżkach leśnych, po których również biegałem i biegało się o dziwo mega komfortowo. Natomiast jeśli mam być szczery, to podeszwa wewnętrzna jest trochę rozczarowująca i to jest dziwne, ponieważ ja z tym modelem spotkałem się znacznie przed premierą, czyli pół roku przed premierą miałem rozmiar wzorcowy na nodze i ten model wydawał mi się znacznie bardziej miękki niż to, co mamy na półce. Moim zdaniem Altra obowiązkowo musiała coś zmienić w gęstości pianki lub zmieniła technologię, która sprawia w tym momencie, że podeszwa jest bardziej szybszo dynamiczna, ale jest dosyć twarda w pierwszym kontakcie. No ale o podeszwie wewnętrznej powiem Wam więcej, jak przejdziemy do biegania. Teraz jeszcze skupmy się na górnej części buta, czyli na cholewce. Z siateczki mesh, która jest dosyć sztywna, ale genialnie wentylowana, odpowiednio gruba i dobrze zabezpieczona i to jest na pewno bardzo mocny punkt tego buta. Płaski język z niewielką ilością gąbki dobrze przylega na podbiciu. Temu towarzyszą dosyć sztywne sznurówki, które średnio się zawiązują i obowiązkowo polecam zawiązywać je na bliźniaka, ale są dosyć długie. No i zapiętek, który jest tutaj w zależności od tego, jaką macie budowę kości piętowej, zaletą lub wadą. Chodzi mi o to, że jest w nietypowy sposób wcięty, daje dosyć dużo miejsca kostce, nie drażni Achillesa, ale w niektórych przypadkach może powodować wypadanie pięty z buta, jeżeli źle przesznurujecie tego buta, no i jeżeli wasza budowa kości piętowej jest taka, a nie inna, czyli taka bardziej płytsza, to moim zdaniem sam zapiętek też jest zbyt płytki. To teraz przejdźmy sobie już stricte do praktyki, czyli jak w tym bucie się biegało i co ja w tym bucie biegałem. To może zacznijmy od tego, że przede wszystkim biegałem w nim typowe daily rozbiegania i biegi spokojne, czyli nabijałem objętość, ale zdarzyło mi się wyjść w tym bucie na mocniejszy fartlek i oczywiście po biegach spokojnych miałem przebieżki, rytmy, w zależności od tego, co tam sobie rozpisałem, a więc dało radę tą nogą zakręcić nieźle, zwłaszcza że but jest dosyć lekki. Mimo iż jest to model określany mianem maksymalnie amortyzowanego, to powiedziałbym raczej, że po pierwsze nie czuć maksymalnej amortyzacji, a co najwyżej średnią amortyzację przez sztywność pianki, jaką tutaj mamy, ale z drugiej strony rocker i pianka zachęca do szybszego biegania, tak samo jak lekkość tego buta i nie miałem żadnego problemu, żeby rozpędzić się w tym bucie do prędkości poniżej 4 minut na kilometr. Natomiast używałem go przede wszystkim na dłuższe biegi spokojne, czyli w tempach tak po 5:30, 5:50, 6:0, czyli to głównie w nim biegałem i biegałem to zarówno po twardych nawierzchniach betonowo-asfaltowych, które może nie były zbyt komfortowe w tym modelu, ponieważ pochłanianie wstrząsów jest tutaj niezłe, ale uczucie pluszowej miękkości bardzo małe. I jeżeli ktoś z Was woli mieć sztywniejszego buta bez tego uczucia wpadania w piankę podeszwową, to prawdopodobnie się nim zainteresuje. Natomiast typowy biegacz dzisiejszych czasów, który uwielbia miękkość pod stopą, raczej po założeniu tego buta nie będzie zachwycony. Natomiast bieganie po naturalnych nawierzchniach, żwirowych, szutrowych, po ziemi było niezwykle komfortowe, bardzo stabilne, zwłaszcza gdy ta nawierzchnia była troszkę nierówna i bardziej sypka z powodu żwiru. I tam muszę przyznać, że biegało mi się świetnie, więc gdybym miał w tym bucie klepać głównie kilometry po parkach, lasach, oczywiście tam, gdzie mamy ubite ścieżki leśne, to byłbym bardzo zadowolony, bo tam biegało się świetnie. Zwłaszcza że ja bardzo lubię kopyto Altry, czyli duża ilość miejsca na palce, całkowita swoboda stopy w strefie śródstopia, to jest coś, co naprawdę mi leży. Natomiast jeśli miałbym polecać tego buta, to przede wszystkim polecałbym go cięższym biegaczom, powyżej 80 kg masy ciała. Oni prawdopodobnie poczują dużo lepiej tą podeszwę z tej super krytycznej pianki nastrzykniętej azotem, która powinna być dla nich bardziej miękka, bo będą mieli większą masę ciała, która u nich szybciej się ułoży, ponieważ większa masa ciała sprawi, że ta pianka bardziej popracuje, bo zauważyłem, że w modelu na przykład Altra FWD Experienced tamta pianka mi się troszkę ubiła, ułożyła i but stał się bardziej miękki, ponieważ ja w pewnym momencie zacząłem go używać do chodzenia i stał się on bardziej komfortowy, bo go troszkę rozklapciałem. No i prawdopodobnie w tym bucie będzie tak samo. No i dodałbym też właśnie, że to byłaby świetna opcja dla kogoś, kto szuka buta z maksymalną amortyzacją, szerokiego z przodu, z naturalnym kształtem stopy, z niskim dropem właśnie do chodzenia. Czyli jeżeli chcecie, nie wiem, powolutku przestawiać się na buty typu barefoot, no to Altra to jest świetne rozwiązanie. Tutaj mamy dużo komfortu, miejsca, no świetne jest to kopyto po prostu. No i możemy go sobie kupić właśnie typowo do chodzenia jako taki but na setki kilometrów do komfortowego przemieszczania się na co dzień. Oczywiście na końcu dodam, że serdecznie zapraszam Was do sklepu Studio Sport, w którym pracuję, w którym doradzam, dobieram buty do biegania, doradzam biegowo, możecie mnie tam spotkać na tygodniu i w weekendy, a jak chcecie się ze mną umówić na spotkanie w sklepie, to piszcie do mnie na Instagramie, bo tak jest najlepiej, bo w sklepie nie jestem codziennie przecież. Także dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!